No właśnie, urodziny. Dla jednych to wielka feta, a dla innych, cóż, po prostu kolejny dzień. Skąd biorą się aż tak skrajne podejścia? Warto się nad tym zastanowić. Dziś zajrzymy w głąb psychologii, żeby znaleźć odpowiedź na to, dlaczego niektórzy po prostu nie świętują. Okej, to spójrzmy na te dwa światy. Z jednej strony mamy totalną ekstrawagancję. Wiecie, impreza na 100 fajerek, balony, prezenty, a Facebook i Instagram dosłownie pękają w szwach od życzeń. A z drugiej kompletna cisza. Jakby ten dzień w ogóle się nie liczył. Bez tortu, bez specjalnej kolacji, po prostu kolejny wtorek. To są dwie skrajności, które naprawdę dają do myślenia.
No właśnie, i tu dochodzimy do sedna. Dlaczego tak jest? To jakaś forma smutku? A może oznaka dojrzałości? Czy może kryje się za tym coś o wiele głębszego? Coś zakorzenionego w naszej psychice? To jest zagadka, którą dzisiaj postaramy się rozwikłać.
Dobrze, zaczynamy od pierwszego z trzech powodów. I od razu powiem, ten sięga głęboko aż do naszej przeszłości i, no cóż, potrafi być naprawdę bolesny. To jest scenariusz, który chyba każdy może sobie wyobrazić i który trafia prosto w serce. Planujesz coś fajnego, cieszysz się, a potem przychodzi wielkie rozczarowanie. Okazuje się, że przyjaciele zapomnieli, a rodzina miała ważniejsze sprawy. I jeśli takie coś powtórzy się raz, drugi, trzeci, to mózg zaczyna wyciągać z tego bardzo bolesną lekcję.
I to zdanie, ono jest po prostu esencją tego problemu. Tu nie chodzi o jedno niepowodzenie. To jest raczej taki powolny, bolesny trening, w którym seria rozczarowań uczy nas jednej rzeczy. Nie miej nadziei, bo znowu będzie bolało. W psychologii ma to swoją nazwę – wyuczona bezradność. Mózg w akcie takiej, powiedzmy, samoobrony po prostu wyłącza nadzieję. Angażowanie się emocjonalne staje się zbyt bolesne, więc o wiele łatwiej jest po prostu przestać się przejmować. Wtedy urodziny stają się zwykłym dniem, ale nie z braku chęci. Stają się nim, bo oczekiwanie na coś miłego wiąże się ze zbyt wielkim ryzykiem, ryzykiem kolejnego rozczarowania.
Okej, a teraz kompletna zmiana klimatu. Zostawiamy przeszłość i lądujemy w samym epicentrum naszej pędzącej teraźniejszości. I to jest nasz drugi powód.
Spójrzmy prawdzie w oczy. Nasze życie to często istny maraton. Terminy gonią terminy, trzeba zająć się domem, rodziną, a lista rzeczy do zrobienia zdaje się nie mieć końca. W takim chaosie urodziny zamiast być czymś wyjątkowym stają się po prostu kolejnym powiadomieniem w telefonie, które najchętniej by się odhaczyło i zapomniało.
Ten cytat idealnie to podsumowuje. Tutaj nikt świadomie nie ignoruje urodzin. One po prostu toną. Toną w zalewie codziennych obowiązków, które krzyczą głośniej i skutecznie zagłuszają wszystko inne.
Można by to zjawisko nazwać ślepotą czasową. Nasz mózg jest trochę jak komputer, któremu kończy się pamięć RAM. Dalej działa, ale już tylko w trybie awaryjnym. Skupia się na tym, żeby przetrwać do końca dnia, a takie daty jak urodziny po prostu umykają. To nie jest więc kwestia braku uczuć. To raczej brak zasobów poznawczych, żeby nadać temu dniu jakieś specjalne znaczenie.
Przechodzimy do trzeciego powodu, który ma zupełnie inny, o wiele bardziej pozytywny wydźwięk. Nie ma tu mowy o bólu ani pośpiechu, chodzi o pewien rodzaj emocjonalnej niezależności.
Ależ to jest mocne stwierdzenie, prawda? Ono pokazuje fundamentalną zmianę. Zamiast szukać potwierdzenia swojej wartości na zewnątrz, znajduje się je w sobie. I to wcale nie jest arogancja, o nie, to jest czysta emocjonalna dojrzałość.
W psychologii takie podejście łączy się z teorią autodeterminacji. W skrócie mówi ona, że prawdziwe szczęście, taka stabilność emocjonalna, bierze się z poczucia autonomii, z poczucia kompetencji i z wewnętrznej satysfakcji. Uznanie od innych jest fajne, owszem, ale nie jest niezbędne, żeby czuć się wartościową osobą.
A ta tabela, no cóż, świetnie to ilustruje. Po lewej mamy walidację zewnętrzną. Źródłem wartości są opinie innych. Potrzeby, imprezy, prezenty, uwaga. To są, powiedzmy sobie szczerze, dość chwiejne fundamenty. A po prawej walidacja wewnętrzna. Tu wszystko opiera się na samowiedzy i potrzebie autonomii. I to daje poczucie własnej wartości, które jest o wiele, wiele trwalsze i stabilniejsze.
Ale to jeszcze nie koniec. Bo takie podejście do urodzin to często tylko wierzchołek góry lodowej. To odzwierciedlenie całej filozofii życiowej.
Osoby, które czerpią siłę z siebie, po prostu nie potrzebują stać w świetle Jupiterów raz do roku. Dla nich każdy wschód słońca to może być małe święto, a każda dobra kawa mały prezent. Nie czekają na jeden wyjątkowy dzień w kalendarzu, bo starają się odnajdywać wartość i radość w zwykłej codzienności.
No dobrze, to zbierzmy to wszystko razem. Mamy trzy zupełnie różne ścieżki, które prowadzą do tego samego, do braku wielkiej celebracji.
A więc widzimy, że za decyzją o nieobchodzeniu urodzin może stać bolesna historia wyuczonej bezradności, może stać przytłoczenie tempem życia albo wręcz przeciwnie, głęboki spokój i dojrzałość, które płyną prosto z wewnętrznej siły.
I to jest chyba pytanie, z którym warto na koniec zostać. Czy prawdziwe świętowanie to coś, co narzuca nam data w kalendarzu, czy może to raczej stan umysłu, coś, co możemy pielęgnować w sobie każdego dnia?